Śmiało wejdź, prywatki poczuj czar, wyżerka czeka cię, wynajmij pusty gar.
Biegniemy do kolejnej gry. Do kolejnej gry, w której czekają nas kolejne fascynujące przygody i rozkminy na temat tego, co można zrobić na planszy w momencie, w którym nasz przeciwnik będzie zastanawiał się przez dwie minuty, czy zagrać Tender Rhino i zaatakować jakiegoś ziutka za... Nie, zaatakować Face'a za dwa chyba. To była istotna rozkmina. W formacie standardowym używane są najnowsze zestawy, aby nie trzeba było uczyć się starych kart. Sprytne.
Dan!
Nie powiem, sam bym na to nie wpadł.
Garrosh!
Gul'dan kontra Garrosh.
Twoja dusza będzie moja!
Dobra, mamy monetę, więc trójki zachowamy, reszta out. No mamy dwójkę, mamy przekształconego kobolda. Ej, z jakiej... Z jakiego dodatku jest ta mapa? O, to nie wróżę nic dobrego. A nie, to jest chyba mapa podstawowa. Tak? Chyba tak. Zagram to, jak mam to na następną turę. Czemu by nie zagrać? Chwilę, bo tak. Z Karazhanu była ta, co przed chwilą. Z Przedwiecznych Bogów jest Stormwind, tylko przeklnięte. Z League of Explorers są dwie mapy chyba. U. No nie brałem pod uwagę Shadowa. Znaczy Selfa. Z League of Explorers chyba są dwie mapy. Jedna jest to taka z laserem w lewym dolnym rogu. A druga jest chyba w jakiejś bazie ich? Czy coś tędy? Może coś pomyliłem? No zagrajmy to. Mógłbym zagrać Darbombę, ale to wychodzi mi to na zero, a tutaj on musi coś dorzucić, żeby to zabić tym. A ja w następnej turze mogę zagrać to i na przykład to. Taki z ciebie cwaniak. No dobrze, no to dorzucimy to, tak? No niech będzie. No chciałem zabić działo, dlatego że ma umiejętność, a to nie ma. Tego nie chcę grać, bo mi się to nie podoba. Dobiorę, chociaż też jest to dobre, bo... A chociaż nie, no on musi w sumie dwie kreatury poświęcić, żeby zabić tego ogra, więc może nie jest takie złe. No, przed tym był... Przed ligą był wielki turniej, to jest ta mapa e, z tymi kukiełkami u góry po lewej. Z czarnej góry jest to z jajkami tutaj. Z... Dobra, zaraz do tego wrócimy.
Tak sobie myślę.
Mm. Dobra, spróbujmy zrobić tak. Zabijemy. Dobierzemy z tego. Cool. I zagramy Shreddera. Dlatego Shreddera, że Shredder trochę więcej daje. Jak on chce sklirować ten board, to musi tym w tego, tym dobija tego, to przeżywa. E, to będzie ranne. No, zakładam, że za dwa co najmniej, w zależności od tego, co wypadnie, to go dobijemy tym. A jeżeli zostawię tylko to i zagram to, to on zabija tym to, tego nie ma, ja nic nie mam. On dogrywa kreaturę i ma przewagę. A w tej sytuacji trochę więcej mi to daje. No, co ciekawe, to nie jest najgorsze, jeżeli nie ma Whirlwinda. Hmm.
Jeden strzał.
Ech. Jeżeli nie macie nic przeciwko, to sobie pojęczę. Nawet żółwia. Naprawdę miał Whirlwinda i jeszcze to gówno. Człowiek gra dobrze. Znaczy, okej, no Whirlwinda... Znaczy akurat, nie, w sumie tam przez Shreddera to nie wiedziałem, że wypadnie to z jedynką życia. Whirlwinda się można spodziewać, ale... Elfia Archerka, Rery. Czy to nie jest taka zła gdzieś tam jakiś dobitko finisher. Takie porównywalne do śmiertelnego wiru, tylko że śmiertelny wir daje kartę, a ona daje kreaturę jeden jeden.
Gotów do jazdy.
No to wygląda co najmniej źle.
Lubisz igrać z ogniem?
Mm. To wygląda co najmniej źle, głównie dlatego, że po ataku jego kreatur mam cztery H P, w związku z czym na przykład ukąszenie śmierci mnie zabija. Eee.
No cóż mogę powiedzieć. Czasem jest tak, że przegrywa się. Czasem jest tak, że się wygrywa. Czasem jest tak, że się remisuje. No różnie to bywa. Czasem jest też tak, że na przykład gra wam się crashuje. A czasem jest tak, że stawiacie sobie podkładkę pod kubek pionowo i ona się przewraca.
Malfurion!
Mm.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Mm, mm, mm.
Twoja dusza będzie moja!
Dobra. Nie mamy tak zwanej monety, więc zostawimy sobie tylko pocisk cienia jako removal. Dobierzemy parę trójek. Czy tam trójkę trójek. Incepcja, trójka trójek. W trzech kolorach. Ok, mamy two turn drop. Czyli two to znaczy, że dwa, turn to znaczy, że tura, a drop to znaczy, że robimy bus the drop. Nie, drop the bus. I wszyscy tak robią buuu. Lepiej nie pytajcie.
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
Kiedyś dostanę prawdziwej zmarszczki na oku. No dobra, no dwie jedynki, no zdarza się. Może to druid, ten, może to jest druid, agro-druid tak zwany. Druid na jedynkach. Nie ma dwójki.
Pozdrowienia zza grobu.
Fake info w takim razie. Tyle Shadowboltów w całym deku nie miałem chyba tyle nigdy.
Daj mi jakieś zadanie.
Nigdy. O, nigdy. Ała. Dobra, to trzeba zabić. Ale zużyjemy do tego Shadowbolta.
Pora spektakularne.
Dlatego, że Dark Bombę mogę zagrać w następnej turze z widzącym albo z Shadowboltem. Mhm. No póki co mamy proste trade'y. On zagrywa jedną kartę, ja zagrywam jedną kartę i się tak wymieniamy. Jedyna różnica jest taka, że on ma dwie karty na stole, no już jedną, ja też w sumie mam jedną. To okej.
Spektakularne.
No dzięki. Teraz mogę zabić coś, co ma pięć życia i jeszcze kartę dobrać. Więc to on zagra gladiatorkę znając życie.
Za króla Licza!
Albo kontrę na mój deck. Coś, co nie mogę, co, co, coś czego stargetować nie mogę. Jej! Supiruję jej!
W nogi!
Jest tak głupie, ale jak dobiorę coś powyżej czterech many i tego nie zagram, to to przegram na bank. Dobiorę, no bo granie tego też... O, dobra. Gdyby zagranie tego było spoko, to bym nie dobierał, ale on zabija to tym, to zabija Hero Powerem, ja zostaję bez kreatur, on ma cztery dwa, którego zabić nie mogę. A no ten żółw coś tam może tutaj pomóc.
Chroni mnie światłość.
Napije się. Plan jest taki. Zbijamy boską shielda. Zabijamy. Zabijamy, zabijamy karalucha. Zagrywamy tego.
Spektakularne.
Why? Because of him and heal provocation. Nie, dobra, muszę przestać gadać po angielsku, ja szczególnie przeinaczać to specjalnie. Bo się mi to tak szkoda gadać. Och, usiądę se tak, jak prawdziwy kozak. Siema! Dobra. Próbuję, znaczy nie, bo dziś strasznie przymulony dzisiaj jestem i próbuję nie zamulać. I się trochę wygłupiam, ale chyba to nie śmieszne.
Witamy w sporze. Moje wierzchowce rzadko wybuchają.
Tyle możliwości.
Dobrze, zrobimy tak. Zabijemy sobie jednego tego karalucha. Zagramy to.
Spektakularne.
I teraz będziemy liczyli na to, że nie ma swipe'a. Okej, to jest nie swipe. No i co teraz? Nie zabijaj moich macek. Chamie buraku obleśny. How you dare motherfucking killing moje kurde tentakle. Uuuu, dobra, nie. No nie, no why, why Herman, no why. Weź się już zamknij, chłopie. Ja gadam od rzeczy, ale ty tych emotek to używasz chyba na chybił trafił. Zagramy to, jakby miał zdradę od rogue'a. Znaczy zagramy to w środek, jakby miał zdradę od rogue'a.
No powiedziałbym, jeee, super, gdyby, gdyby nie to, że to druid, który ma manę na ha, ha, Hara Power. Hmm. Tak, tak, do it, do it. No, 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 to od biedy też może być. Uff, dobrze. Bo jakby stradował tak z tym, patrzcie. On zagrywa to, traduje z tym i ja nie mam jak zabić tego. A tak to co ja robię? Zagrywam tego Hellfire'a czy nie? Nie wiem, co on ma na ręce, ale zaryzykuję. Zaryzykuję, żeby troszkę przyspieszyć tą grę i mieć szansę ją wygrać, zanim on dobierze jakiś coś, coś dziwnego. Bo mogłem wyzerować ten stół, zagrać Doomguarda i zostałbym samym Doomguardem. Miałbym trzy H P więcej, ale czy to było worth it? Wydaje mi się, że nie, więc to mi się bardziej podoba. Czy ja mogę stopdekować Leathal? No nie mogę, musiałbym Dark Bombę i Spell Damaga dobrać. O, takie. O. Kuszące. To na pewno idzie tu. Boję się trochę, że będzie miał osiem osiem, pięć dziesięć albo cztery sześć prowokację. Pewnie się okaże, że lepiej było rzucić tego do wyssania duszy, no ale... A? No, no, no. Come on. Come on, Heniu. Graj tą kartę. Albo nie, nie graj, kończ turę w sumie. Po co ja mu ten każę coś grać?
Hmm.
Stary... Bo zostanę Mark... Bo Bart... Mark... Bark... Mark... Ma czegoś tam wątroby. No i widzicie, jakbym rzucił to wyssanie duszy, to bym przegrał. Znaczy to bym może nie tyle co przegrał, co bym nie wygrał w tej turze. A dzięki mojemu wspaniałemu wyczuciu sytuacji jestem w stanie zrobić trzy ruchy, które doprowadzą mu, moją piękną arenę do wyniku cztery dwa. Ta, ta, ta. Dobra. Gramy. Lecimy. Moja droga z następną grą. Czy chcesz powiedzieć coś, Beatko, przed następną grą?
Powodzenia.
Dzięki.
No.
Hmm? No dobrze, ale mogłabyś się jakoś bardziej wysilić.
Dzięki, znaczy powodzenia.
O! Lepiej. Dobra, mamy grę numer siedem.
Strzelanie.
Janina kontra Gul'dan.
Dobra, zostawię to. No niech będzie. Na bank wyjdzie mi jakieś super zagranie pod tytułem druga pirat, trzecia iluzjonistka, czwarta kobold ze śmiertelnym wirem. Jestem tego pewny, także ja pierdzielę. I jeszcze trochę. Mm, mm, mm. No dobrze, no idąc z planem tym wspaniałym, monety zużywać nie będę. A w sumie nawet chyba bez tego planu bym jej nie zużywał, bo i tak nie mam zagrania na kolejną turę, więc byłoby to bez sensu. No to trochę, powiem szczerze, może zmienić plany, bo być może ta moneta zostanie zagrana w tej turze, żeby zabić, dobić tego tropiciela kolornika, czy jak mu tam. Jednak nie.
To działa tylko na prostaty.
No zobaczmy, zobaczmy, co on zrobi. Bo plan, no teoretycznie może zadziała. Chodź. Praktycznie trochę mniej. No, tak ciutko. No dobra. Przekombinowałeś dzisiaj zagrania swe, w związku z czym przegrasz pewnie tę grę. No bordzik trochę wyklirowany. Trochę. Nie wiem, może jakiś coś za dwa? Albo trzy? No nie będzie, no nie będzie, no nie będzie. Robimy tak, wyczyścimy to. Skolinowanie ogra z grabogłazych, czyli jakby ktoś nie wiedział, to ten. Byłoby spoko, gdyby nie to, że to mage, który może mieć Firebile, może mieć Polimorfa. Nie, nic nie robi. E, może mieć Polemorfa, więc ja tak nie za bardzo like it. Przynajmniej w tamtej turze, no w tej już to zrobimy. Może mieć też Frostboltę
Światłość nie osądza.
i, i mistyczkę z Kekerezanu. Hmm. No dobrze, spróbujmy zagrać jeszcze jednego ogiera. Chociaż sytuacja nie wydaje się być under control.
A, masz Flame Strike'a. Kto by się spodziewał, że możesz mieć Flame Strike'a. Taka rzadka, rzadko spotykana karta. Zagramy dwie kreatury, o które rozbijają się jego kreatury. I co, może drugi Flame Strike?
Chcesz to? Ja to mam.
Yy, sytuacja jest dosyć napięta yy, aktualnie w grze. Mianowicie yy, mam wrażenie, że za chwilę dostanę w dolu.
Może dać ci ognia.
Prorok Zagłady.
Język prowadzi mą lancę.
Nie, najgorsza możliwa kreatura, która jeszcze mi skróci manę. Wspaniale. Jest combo! Jest!
Za Elunę!
No dobra, no będę liczył na to, że nie ma na ręce ani nie dobierze Fireballa. No, ale spoko. cztery trzy Warlockiem. Myślę, że zadowolony mogę być. Arena się zwróciła. Wyszła na zero. Nawet na plus, bo dostałem pięć golda i commona. Więc spoko, dzięki Blizzard. Kurde, ten common. Jednak jestem pod wrażeniem. Uuu, jest epic. Uuu, księga kabalisty, craftowałem chyba. O nie, craftowałem Arcane Blasty. Dobra, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tą arenę. No, przy, przyznacie, że było super. Ja się tak ubawić, jak się ubawiłem dzisiaj, to się chyba jeszcze w życiu nie ubawiłem. Więc polecam, polecam z całego serca tą, ten rodzaj rozrywki. A dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach lub na streamach. A póki co na razie do zobaczenia. Hej, see ya!
Baluj tej nocy razem z nami w Karazanie.